Siedzim w tym domu, pandemia, nuda. Człowiek się po tyłku drapie i te trofea zbiera. Ile można? Kiedy powiem sobie dość? Płacimy za zbieranie trofeów, głównie za rojaki, ale mogą być też inne gangryny. O kurwa! Wreszcie mogę zacząć na tym swoim hobby zarabiać. Lice, nie ma czasu do stracenia. Życie w czasach tej apokalipsy, tego wirusa, co zmienia wszystkich w świrusów, odmian jest wiele. Większość świrusów jest neutralna, ale są też te agresywne, co krzyczą, że kagańca nie nosi. Są też takie, które cię rozszarpią za jego brok. Ale wziąłem gnota, nie boję się. Wiem, że żeruje menda przy stawach, że tam straszy. Upoluję go, wyznę co ma i jadę do tego dziada od trofeów. Może jakaś małpka się odlyje wieczorem nawet. Miał ja wziąć motor, ale po dwóch latach się benzyna skończyła. Musiałem czochrać z laczka. Rzucił mi się ino znajomy widok. Niebieski Seat z pizgniętą felgą. Takim jeździł mój sąsiad. Nim się to wszystko zaczęło. Pewnie tak świrusa się wystroszył, że krawężnik zaliczył. W środku nic ciekawego, może pod maską co znajdę. Czasem jaki tłumik do broni się znajdzie, ale tym razem garść śrubek i jakiś wichajster. Nada się do zrobienia kijka z piłą tarczową. Rozglądam się dalej, wącham ziemię i myślę. Był tu obszarpaniec, żerował. Gdy widzę ten staw, przypominam jasę, jak z moją Halinką się poznali. Piliśmy browara i zagryzaliśmy kiełbachą. Piękne czasy. Nawet jakiej browara podzłopałem, to nie dorła się tak głośno jak stara sąsiada. A gdy się ja schlął, zrobiła taki pyszny rosołek i człowiek wracał do życia. A tyros Halinki nie ma. Wspomnień piękna magia, ale muszę trofeum zdobyć, co by ukoić nerwy. Postanowiłem iść za śladami, bo ino nic innego nie pozostało. Polaka można złapać na socjal, ale na co złapie się menda, co obgryza martwe zwłoki? No pewnie nimi, a takowych w okolicy nie widzę. Musiałem zdać się na instynkt. Przycupłem chwilkę, może wiatry mi coś podpowiedzą. No i powiedziały, do mojego wielkiego nocha dostał się smród padliny. To musi być on! Uniesłem się. To tam przy płocie chyba. Wyjąłem klamę, musiałem być czujny. Podliżłem bliżej, a tu hulnęła menda znienacka.
Zabiłem gnoja. Wystraszył mnie. Ale okolica będzie teraz spokojniejsza. Miałem nadzieję, że mi się to opłaci. Szukam i szukam. Mam! Mam trofeum, kurwa! Ucieszyłem się. Następnie pojechałem do gostka po nagrodę. Bry, pan skupujesz te trofea? No, co tam masz? Panie, coś mi za dziwactwo przyniosłeś. Ucho miałeś wziąć, odpowiedział. No trofeum mam. Ubiłem świrusa, nowej nagrodę nie kombinuj. Idź pan stąd, bo z ciebie trofea zbiorę zaraz. Kurwa, taki pucharek ładny, brązowy, a dziod problemy robi. Nic to, cóż zrobić miał, uszu nieobytne, no. Brzydzę się. Pozostaje wrócić do domu i dobić platynę w Days Gone. Days Gone narobiło mi niemało pracy i zamieszania. Tytuł ten jest wyjątkowo specyficzny, co wyjaśnię w ciągu recenzji. Pierwszą część recenzji zacząłem pisać po niecałej połowie gry, a drugą po jej ukończeniu. Chcę wam coś w ten sposób pokazać, a zarazem wyjaśnić, jak Days Gone wprowadza dużo chaosu jako cały projekt, co niestety odbiło się nie najlepiej na sprzedaży, jak i ocenach. Days Gone to moja dwudziesta recenzja i prawdopodobnie dwieście osiemdziesiąta platyna zarazem. Taki skromny jubileusz mi zasponsorowała ta gra. Triple A od Bend Studio, które dawniej zrobiło między innymi Uncharted'a na Vita i kilka innych mniejszych produkcji. Słyszałem w dniach premiery gry, że jest ona oceniana powyżej przeciętnej i z takim nastawieniem wsiadłem na motor. Początkowo Days Gone bardzo zamula, ale tak bardzo, że grywałem po godzince dziennie max. Trudno mi określić, czy to przez fabułę, otoczenie, czy cały świat. Miałem już skreślić tę grę, ale w końcu nadszedł moment, że Days Gone podniosło moje zainteresowanie i czochrałem już normalnie w zasadzie do końca. Nie do końca wiem, jak sprecyzować, czym jest Days Gone. Najbliżej mi pasuje pojęcie The Last of Us z otwartym światem. Oregon został pogrążony przez nieznanego wirusa, który powoduje, że ludzie świrują i atakują wszystko w koło. Gra nazywa ich świrusami, takie dużo bardziej zabójcze zombie, szybkie i zadające spore obrażenia, zwłaszcza jeśli gra się na poziomie trudny dwa jak ja. Inne gry zombie-like sprowadzają się do całej masy hord powolnych i słabych przeciwników, a tutaj jest inaczej. Obgryzacze zwłok, oprócz bycia śmiertelnym zagrożeniem, mają jakiś zalążek inteligencji, budują sobie gniazda, a nawet jak tłumaczy to fabuła, mogą mieć wspomnienia związane z rzeczami. I po poznaniu tej informacji zachciało mi się pchać fabułę dalej. A ta jest podzielona na takie jakby segmenty z życia naszego bohatera, Deacona Saint Johna.
Niepoprawnym stwierdzeniem byłoby, że gra ma główny wątek fabularny i poboczne. Tutaj mamy kilka głównych linii fabularnych o konkretnej tematyce lub osobach, lepszych lub gorszych, i trochę nad wyrost wzięte główne fabuły związane z czyszczeniem mapy i robieniem tych samych questów w kółko, by poznać czyjeś tam intencje. Jak to w świecie post apo, w którym zamiast współpracy i próbowania odbudowy dawnego i spokojnego życia, wszyscy są podzieleni na obozy i ideologie. Oczywiście jak to w grach tego typu, musiała pojawić się jakaś sekta, tutaj zwana wieczystymi, którzy są nawet w ciekawy sposób wymyśleni. Czczą oni świrusów i swojego guru, Carlosa, i podobnie jak blizny z The Last of Us Part dwa, robią sobie skaryfikację, która daje im siłę. W przypadku Days Gone nadnaturalną siłę, ale nie zdradzam. Pozostali watażkowie to łowcy, zwyrodnialcy, wykolejeńcy i inni gwałciciele, jak to w każdej innej grze tego typu. Oprócz próby przetrwania z naszym przyjacielem, Boozerem, Buzmanem, Williamem, Buzem, jeden człowiek o wielu ksywach, z nim musimy jeździć motorem po Oregonie i wypełniać różne zlecenia dawane przez obozy. Naszego towarzysza dopada sekta i mocno go rani. Początkowo fabuła skupia się na ocaleniu przyjaciela i wraz z przebiegiem tej pierwszej fabułki będą pojawiać się kolejne, jak poukładanie sobie w głowie po stracie bliskich. I tak przez całą grę będą dochodzić nowe historie i to wyszło fajnie. Cel gry ciągle się zmienia i nie jest on monotonny czy nużący. Wspomnieć należy też o rodzajach naszych zombiaczków. Nie są to zwykłe powolne żywe trupy, a szybkie i zwinne gangreny. Oprócz nich są też dosyć oczywiste typy zombie, tak jak w innych grach tego typu, ale moją uwagę przykuły traszki. Gra mówi, że to oportunistyczna młodzież, ale większość z nich wygląda jak dzieci. To dosyć odważny pomysł w dzisiejszych czasach, no bo w ilu grach strzelaliście do dzieci? Painkiller i Dead Space dwa, to pamiętam, ale dzisiaj w większości gier jest taka opcja blokowana z kwestii moralności. Aż na myśl wchodzi ten mod do Skyrima, który pozwala między innymi przebić tego wkurzającego bachora z Whiterun. O rany, zabrzmiałem jak jakiś zwyrodnialec, ale wiecie, o co mi chodzi. Niestety na minus wypadają modele tych naszych przeciwników. Jest ich z pięć albo sześć i nie raz, nie dwa będziecie walczyć nawet nie z bliźniakami, a z trojaczkami. Zwłaszcza z tym jednym łysym w samych spodniach. On kojarzy mi się z tym N P C ze wsi z G T A San Andreas. Ponadto rzuciła mi się w oczy jedna kwestia, nawet patrząc po moich gameplayach. Widzicie, co jest nie tak z tymi zombiakami w znaczącej większości? Są niemal sami faceci. Kobitka zombie to rarytas, co mnie bardzo dziwi. Ponoć kobiet na świecie jest więcej niż facetów, no chyba że męskie świrusy zjadają kobiety, a te samice alfa, które przeżyły, zostawiają w spokoju. <laughs> No serio, nie wiem. Jest to albo takie niedopatrzenie twórców, albo w mojej tezie można szukać głębszego sensu.
Podobnie jak w The Last of Us, zbiera się przedmioty i tworzy z nich bandaże, koktajle, palaki czy inne narzędzia ofensywne. Ponadto nasz motor trzeba na bieżąco konserwować, dolewając paliwa czy naprawiać złomem. Ilość złomu jest zgodna z obecnym stanem Oregonu w grze. Zastanawia mnie jednak tankowanie i paliwo. Akcja gry dzieje się co prawda dwa lata po wybuchu wirusa, ale ilość paliwa jest ogromna, pomijając fakt, że kanistry nigdy się nie wyczerpują. Zalejecie bak do pełna, generator i dodatkowo świrusom możecie go rzucić pod kulasy w celu detonacji. W niektórych miejscach tego paliwa jest, bo ja wiem, z dziesięć galonów? I jako że większość bohaterów Days Gone oraz wieczyści, anarchiści i inni hiści poruszają się tylko tymi motorami, czy na tę stację ktoś te paliwo im dowozi? Zastanawiało mnie to przez dłuższy czas.
Jak tam leci?
W grze zdobywacie też kredyty i za te kredyty w danym obozie możecie kupować nowe bronie, amunicję, zapasy lub ulepszyć jednoślad. Przy robieniu zadań czy zbieraniu uszu świrusów zbieracie te kredyty oraz zaufanie. Im wyższy poziom ufności, tym lepsze zabawki handlarze wam zaoferują. Po ukończeniu zadań, jak to w otwartym świecie, warto porobić aktywności dodatkowe. Zlecenia od obozów są nijakie, ale tępienie licznych hord świrusów daje duże pokłady satysfakcji. Wiem, że twórcy chwalili się, że może być ich dużo w jednej chwili i klatki nie spadają. Tu optymalizacja jest ok. Dziwi mnie jednak fakt, że przy hordach F P S-y nie lecą w dół, a przy zwyczajnej jeździe motorem gra lubi chrupnąć do dwudziestu klatek lub dosłownie zatrzymać się na kilka sekund.
Oddziału badawczego.
Opowiedziałem wam, co można robić w Days Gone i w większości jest to tytuł, który powinien przyciągać i zebrać dobre oceny. Więc co jest nie tak? Oj, wiele rzeczy. Ostatnio ktoś ze studia Bend publicznie się wypowiedział i wylał gorzkie żale rozczarowania, że Days Gone dwa nie powstanie i inne zarzuty do Sony, czego oni tam złego nie robią. Fani bardzo chcą kontynuacji, więc zapewne ona powstanie. Sony ostatnio często zmienia zdanie, store z P S trzy i Vity nie zniknie. Zadziałała petycja, a taka do Days Gone dwa już się pojawiła. Wracając, zarzut tego pana i tego studia był taki, że kontynuacja nie powstanie, bo gracze żerują na plusie i wyprzedażach, zamiast kupić tytuł za pełną cenę. W graczach coś pękło i we mnie też. Ostatnio wrzuciłem krótką kompilację dwuminutową, którą możecie obejrzeć klikając to okienko, o ile będę umiał je wstawić. A jak nie, to dam na ekran końcowy lub link do opisu. Problemem dni przeminionych to bugi występujące w zasadzie cały czas. Dwa lata po premierze. Świrusy predatorzy? Na wysokim poziomie trudności ogromnie frustrują. Horda, która wbiega w siebie bez powodu?
Bagujący się motor, postacie, świrusy, no wszystkie te rzeczy to dykta. Zadania też lubią się zbagować. Tutaj na przykład nie mogłem pchać niebieskiego samochodu, jakich w Oregonie wiele, by móc przejść dalej. Musiałem zrestartować punkt kontrolny i ponownie zmierzyć się z wieczystym adwersarzem, co na trudnym dwa łatwe nie jest. Uniki, które raz działają, a raz nie. Wrogowie, którzy nie powinni nas zobaczyć, zauważają nas, a gdy migamy im pod nosem, to nie widzą. Skopany system dialogów. Postacie też potrafią powiedzieć dwa razy ten sam dialog w jednej rozmowie. Jeden po drugim, identyczny plik audio. Jeden po drugim, identyczny plik audio. Zepsuło mi się nawet przez to jedno zadanie, przy odwiedzaniu pewnego grobu. Deacon wypowiedział dwa razy ten sam niepomijalny monolog, który trwa z pięć minut. To tak jakbym miał wam dwa razy tę recenzję przeczytać. O rany, jest tego mnóstwo. Gra wyszła w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a żaden patch czy cokolwiek innego nie naprawiły tej gry. I teraz przejdę do drugiej części moich wrażeń z Days Gone. Ukończyłem dosyć długie wątki fabularne i powiem wam, pierwsza połowa gry to tandeta, a druga połowa to niemal arcydzieło. Zwykle w grach pokazuje się na początku, co dany tytuł ma najlepszego. W Days Gone jest na odwrót. Tak jakby gra chciała nas nagrodzić za wymęczenie tej gorszej części gry, dając nam końcowo wspaniałe wątki fabularne. Oraz z przebiegiem fabuły gra się też dużo przyjemniej. To już nie byle jaki deacon, który pada na dwa strzały i nie ma co zrobić, o czym właśnie będę mówić, ale prawdziwy pogromca wszystkiego, co stanie nam na drodze. Działa na to kilka czynników. Po pierwsze, w późniejszej części gry dostajemy więcej zabawek do mordu, także tych do craftingu. Śmieci zaczęło też się robić dużo więcej i było czym walczyć. Kredytów też dostaje się dużo więcej, co pozwala w końcu na zmianę tych słabych broni na te dużo bardziej przystępniejsze. Co prawda mam małą uwagę do broni, a raczej ich balansu, ale podsumuję to teraz jako ogół. Gra nie dość, że znacząco przyspiesza z szalenie wolnego progresu do dość szybkiego, to staje się właśnie bardziej dynamiczna i ta fabuła wreszcie zaczyna mi się od tego momentu podobać. Jeśli mam być szczery, poziom jest równy The Last of Us Part dwa, a może nawet lepszy, bo zakończenie gry wypada dużo bardziej atrakcyjnie. Myślę sobie nawet, że gdyby miało powstać Days Gone dwa i sądzę, że powstanie, to gdyby Bend Studio połączyło siły z Naughty Dog, moglibyśmy dostać najlepszą grę, jaką zobaczyliby gracze. Pomysły i fabuła od Bendów, a Naughty Dog mechanika i gameplay. Umiecie sobie to wyobrazić? Chciałbym dostać taką grę.
Gdy podczas pierwszej połowy gry przymierałem nudą, co mogliście odczuć, tak po drugiej połowie gry nie mogłem się doczekać, aż wrócę z pracy, by usiąść i poznawać wątki fabularne. Przestały mi nawet przeszkadzać aktywności poboczne, bo arsenał, granaty i inne narzędzia mordu to po prostu wszystko znacząco przyspieszyły. Days Gone przestało zamulać, aczkolwiek z drugiej strony balans gry został wywrócony do góry nogami, bo na początku zasoby gry to w zasadzie malizna i przypomnę, że grałem na poziomie trudnym dwa.
Kapitana Coriego. Saint John do Coriego. Deacon Saint John do kapitana Coriego. Saint John do Coriego.
A teraz nosimy ze sobą ponad tysiąc sztuk amunicji oraz możemy dodatkowo kupić ładownicę na naboje do motoru.
Odbiór.
Zasobów w grze też zaczął się robić nadmiar. Mnóstwo przedmiotów po prostu zostawiałem, bo nie miałem na nie miejsca. Leczyłem sobie pięć punktów zdrowia, by móc podnieść kawałek szmatki, bo obok leżały jeszcze trzy. Stać nas teraz też na kupienie najlepszych modyfikacji do motoru, co sprawia, że podróże nie nudzą i nie męczą. Można wszędzie szybko dojechać. I teraz moja własna teoria na temat tego, co sprawiło, że Days Gone jest jakie jest. Mam wrażenie, że twórcy mogli zacząć robić grę dopiero od południowego regionu, czyli od połowy gry. Tutaj pokazano właśnie te majstersztyki fabularne oraz potencjał gameplayu, między innymi oficjalne pierwsze walki z hordami, nie tymi dupereletowatymi z północy, a prawdziwymi koloniami. Do czego zmierzam? Że tego początku nudnego miało w ogóle nie być, ale stwierdzono, że gra byłaby za krótka i dorobili na szybko i byle jak ten początek. Jeśli tak było, to wybrano według mnie tą gorszą opcję. Ja osobiście wolę, żeby gra była krótka i treściwa, a nie na siłę rozdmuchana. Wspominałem o balansie broni, ale nie wspomniałem jeszcze o ważnej i dziwnej rozwadze. Na początku mamy bronie, którymi nie jesteśmy w stanie zabić wrogów nawet dwunastoma kulami w ciało. Tyle, ile ma magazynek pierwszej klamki. I trzeba celować w głowę i inwestować w skupienie, bo inaczej nie da rady. A potem dostajemy takie bronie, że wystarczą trzy albo cztery pesteczki w ciało na opancerzonych wrogach, a oni się przewracają. Nieważne, czy naszprycowani kultyści, bandziory czy fauna. Głupota straszna, która razi mnie w oczy, to łamacz. Taki zombie pudzian. Zabija na dwa strzały i jest sam w stanie powstrzymać połowę hordy, bo te typy świrusów się nie lubią. Tu jeszcze okej, ale wywalenie temu czołgowi około pięć magazynków w ciało z najmocniejszej broni lub około trzy celując tylko i wyłącznie w głowę, to głupota straszna. Gra fajnie nawet pokazuje dziury w ciele po kulach i twarz tego łamacza wygląda jak głowa Herkulesa po potyczce z Kratosem z trzeciego God of War'a. A ten jeszcze drze japę i nas goni.
Twórcy mogli dać mu jakiś pancerny hełm na głowę i byłoby to dobre wytłumaczenie. Tak zrobiła konkurencyjna gra z plusa, Zombie Army cztery. Coś, co jest na plus natomiast w drugiej połowie gry, to normalne dialogi. Od tej części nie zauważyłem głupotek dialogowych. Kwestie już są czytane normalnie i z sensem, co dodaje plus jeden punkt do teorii, o której mówiłem przed chwilą. Niestety nadal nieodłącznym elementem Days Gone są bugi, drobniejsze i poważniejsze. To lokacja mi się nie doczytała i wypadałem z mapy. Co ciekawe, wczytanie punktu kontrolnego nie naprawiło tego problemu. Wrogowie raz są głupi jak but, a raz wyczuwają nas z ogromnych odległości. To klatki potrafią zamrozić grę na około pięć sekund. No w tle wam pokazuję te najróżniejsze dziwactwa zarejestrowane na share, a których już nie pamiętam, bo nie idzie normalnie zliczyć. I ostatnia frustrująca rzecz to koło wyboru broni i granatów, et cetera. Biorę sobie mołotowa, a Deacon rzuca mi rurobombą. Wybieram kuszę z bełtami z osadem, a postać strzela bełtami zwykłymi. Zauważyłem też, że wyekwipowana broń lubi się czasami sama zmienić. Czyli wiem, że mam pistolet w łapie, chwilę nie celuję, potem chcę jakiegoś typka z bliska zabić, a bohater wyciąga mi snajperkę. Możliwe, że to moje niechcące wybory, bo te koło zmiany broni jest źle zrobione. Musicie dać gałkę w konkretną stronę, a potem tak jakby dosunąć ją w lewo lub prawo. Problem ten twórcy mogli z łatwością naprawić, robiąc takie koło jak chociażby w G T A pięć, gdzie gałką wybieramy główny typ broni, a potem strzałkami wybieramy sobie, co konkretnie chcemy. I wygodniejsze to i przede wszystkim działające prawidłowo. Cóż, więcej grzechów Days Gone nie pamiętam, jednak potrafię tej grze wybaczyć te błędy, bo zdecydowanie nadrabia późniejszą rozgrywką i przede wszystkim zasysającą fabułą. Teraz parę słów o trofeach. Trudno sformułować mi poziom trudności gry, zwłaszcza że grałem na trudnym dwa, jednak sądzę, że na normalnym sytuacja będzie identyczna. Z początku jest trudno, nawet bardzo. Częściej uciekałem niż podejmowałem walkę, a później gdy ogarniemy sprzęt i lepsze perki, to już jest banał. Trofea w większości polegają na wyczyszczeniu znacznej większości mapy, ale nie całej, bo jedyne siedemdziesiąt pięć procent, co jest dużym plusem i ukłonem w stronę graczy, że twórcy nie zmuszają do żmudnego latania za całym śmieciem i szukaniem tego jednego czy kilku, by odblokować jednego puchara. Poza tym te znajdźki to nuda konkretna, z wyjątkiem rejestratorów Nero, które po zebraniu odtwarzają się nam w głośniku w padzie i przyjemnie się słucha tych historii przy eksploracji świata. Trofek, który musiałem przygrindować, to jazda driftem. Czasem przypadkiem mi się udało z dwie sekundy pojechać. Raczej oregońskie trasy nie wymagają użycia tej sztuczki, a jeśli skłaniacie się do zrobienia nowej gry plus, nie farmcie tego na siłę, przyjdzie z czasem. Lub jeśli nie, to pod koniec nowej gry plus dobijcie sobie na spokojnie brakujące sekundy.
Moja ocena Days Gone to osiem na dziesięć. Gdyby nie ten smętny początek i gdyby nie było tych rażących błędów, dałbym z pewnością pełną dyszkę, bo fabuła i druga połowa gry zasysa konkretnie i ciężko oderwać się od konsoli. Trudność platyny według mnie trzy i pół na dziesięć, a grałem na wysokim poziomie. Na niższych będzie jeszcze łatwiej. Czas do platyny to około sto godzin. Z początku gra jest bardzo powolna, później rozgrywka znacząco przyspiesza. Mimo to trzeba ukończyć wszystkie zadania poboczne oraz dobić te siedemdziesiąt pięć procent w znajdkach. Ogólnie mówiąc, mam nadzieję, że petycja graczy zadziała tak jak decyzja o zamknięciu store na Vita i P S trzy. I Sony wyrazi zgodę oraz wyłoży dolary na powstanie Days Gone dwa. Trzymam kciuki i czekam z niecierpliwością.